Na początek tego wideo mam dla Was małą zagadkę. Otóż, co łączy ze sobą wyprawę bushcraftową, wyprawę na ryby, spacer po lesie, wyjazd rowerowy, plażowanie czy wyprawę do tropikalnej dżungli? Zastanawiacie się nad odpowiedzią? Otóż jest ona bardzo prosta. Insekty. Komary, kleszcze, moskity, meszki czy pchły piaskowe. W tym wideo postaram się Wam odpowiedzieć, jak się przed nimi uchronić i jak wyjść z tej potyczki obronną ręką. Zanim jednak zaczniemy, przypominam Wam o zasubskrybowaniu naszego kanału na YouTube, po to, abyście mogli być zawsze na bieżąco z wszystkim tym, co dzieje się z naszymi produkcjami wideo. Na początek kilka statystyk. Rekiny zabijają co roku na Ziemi około sześciu do ośmiu osób, jadowite węże około tysiąca osób, natomiast komary aż siedemset pięćdziesiąt tysięcy ludzi, co czyni je najniebezpieczniejszymi zwierzętami dla człowieka i są to dane W H O. Oczywiście to nie małe owady mordują tych wszystkich ludzi, tylko choroby, które przenoszą. Żółta febra, malaria, denga czy japońskie zapalenie mózgu. A są jeszcze kleszcze. Od nich możemy nabawić się boreliozy czy odkleszczowego zapalenia mózgu. Cichymi gwiazdami w tym gronie są jeszcze meszki. Od ich ukąszeń możemy dostać zakrzepicy, możemy mieć amputowane palce, a także mogą doprowadzić do śmierci. Jak widzicie, nie jest to zbyt miłe towarzystwo. Mam nadzieję, że wystarczająco już Was nastraszyłem, dlatego teraz o tym, jak się przed tymi owadami uchronić. Sposobów jest naprawdę wiele, dlatego postanowiliśmy podzielić je na kilka grup. Przede wszystkim odstraszające środki chemiczne, środki mechaniczne czy środki naturalne. Pamiętajcie, że dobrze jest łączyć ze sobą kilka sposobów na odstraszanie insektów. W tym wideo pokażemy Wam sposoby, jak zabezpieczyć się przed insektami ze względu na położenie geograficzne. A zaczniemy od naszego podwórka. W naszym klimacie na szczęście komary nie przenoszą chorób zakaźnych. Co prawda w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku pojawiło się kilka przypadków malarii, ale wytępiono gatunek komara, który je przenosił, tak więc problem został zażegnany. Tak więc komary dają nam popalić przez ukąszenia i swędzenie, które jest wynikiem tego ukąszenia. Gorzej jest z kleszczami. Te niewielkie pajęczaki, tak kleszcze są kuzynami pająków, przenoszą przecież tak niebezpieczne choroby jak boreliozę, czy odkleszczowe zapalenie mózgu. Na odkleszczowe zapalenie mózgu na szczęście możecie się zaszczepić. Najlepiej jest to zrobić zimą bądź wczesną wiosną, tak aby być już odpornym na nadchodzący sezon. Gorzej jest z boreliozą. Na tą chorobę szczepionki jeszcze nie ma, choć cały czas trwają intensywne prace. Sama choroba może się uaktywnić nawet po kilku latach od ukąszczenia przez kleszcza nosiciela. Ma bardzo nieprzyjemny przebieg i jest bardzo trudna do zdiagnozowania. Lekarze często leczą pacjentów na migreny, bóle stawów, bóle mięśni, a to po prostu borelioza. Meszki to natomiast bardzo nieprzyjemne ukąszenia powodujące ból i opuchliznę. Mogą pojawić się również bóle mięśni i wysoka gorączka. Pogryzienie przez wiele osobników może doprowadzić nawet do śmierci. Wierzcie mi, sam przerobiłem to trzy razy, byłem pogryziony przez meszki. Doprowadziło to do wysokiej gorączki i opuchlizny na nodze, która została pogryziona. Jak się zatem zabezpieczyć przed tymi insektami? Przyjrzyjmy się najpierw środkom naturalnym. Po pierwsze, starajcie się ubierać na biało. Owady bardzo nie lubią tego koloru, ponieważ bardzo rzadko występuje on w środowisku naturalnym, po prostu się go boją. Zażywajcie witaminę B. Jej nadmiar jest wydalany z organizmu wraz z potem i nadaje mu nieprzyjemny dla komarów zapach, a niewyczuwalny dla ludzi. Stosujcie olejki eteryczne, cedrowy, lawendowy czy geranium w postaci kadzideł lub podgrzewanych płynów. Przejdziemy teraz do środków ochronnych. Możecie wyposażyć się w takie oto niewielkie moskitiery, które założycie na czapkę bądź kapelusz, lub takie moskitiery, które założycie na swój hamak podczas nocowania w lesie. Ja mam w tej chwili na sobie taką oto chustę firmy B A F, która wyposażona jest w tak zwany Insect Shield, a więc nasączona jest substancją odstraszającą insekty. Możecie również nabyć takie skarpetki, które również nasączone są substancją odstraszającą kleszcze, bądź też założyć na rękę specjalną odstraszającą bransoletkę. Jednym ze sposobów na odstraszanie kleszczy są również takie ultradźwiękowe odstraszacze kleszczy, które możecie zastosować zarówno dla ludzi, dzieci, a także dla swoich czworonożnych przyjaciół. No i na koniec zostały nam odstraszające środki chemiczne. Pierwszy z nich, i tutaj posłużę się ściągawką, to N N dietylo-M-toluamid, czyli D I T. Możecie go znaleźć chociażby w takich popularnych preparatach jak Muga czy Wako. To bardzo mocny środek, w zależności od substancji jego stężenie może dochodzić nawet do pięćdziesięciu procent. Pamiętajcie, aby dla dzieci nie stosować środków, które mają większe stężenie D I T-a niż dziesięć procent. Ważne jest, abyście nie nanosili preparatu na wnętrze dłoni dziecka, dlatego że mogłoby ono zatrzeć nim swoje oczy bądź usta. Alternatywą dla preparatu D I T jest ikarydyna. Można ją stosować bezpośrednio na skórę. Pamiętajcie jednak, że ikarydyna działa krócej niż D I T. Można ją natomiast stosować u dzieci od trzeciego roku życia. A co jeśli kleszcz już Was ugryzie? Warto jest mieć wtedy w apteczce taki oto test, którym sprawdzicie go na obecność boreliozy. Jeżeli okaże się, że badany kleszcz jest nosicielem boreliozy, wówczas nie oznacza to, że zostaliście zakażeni.
Natomiast jest to znak, aby skontaktować się z lekarzem, ponieważ istnieje uzasadnione podejrzenie zarażenia. Zanim jednak przebadacie kleszcza testem, musicie go bezpiecznie usunąć z waszej skóry. Do tego posłużą wam takie oto kleszczołapki. Są to proste urządzenia, dzięki którym usuniecie kleszcza z waszego ciała, a także ze skóry waszego kota lub psa. No to czas ruszyć się w świat. Tak naprawdę największe zagrożenie ze strony komarów będzie towarzyszyć wam w krajach egzotycznych, tropikalnych, Azji, Afryki czy Ameryki. Choroby przenoszone przez komary, na które jesteście narażeni w krajach tropikalnych, to między innymi malaria, na którą nie ma szczepionki, żółta febra, zwana również żółtą gorączką, denga czy japońskie zapalenie mózgu. Chorób innych można by było jeszcze kilka wymienić. Jeśli wybieracie się w podróż, warto się zatem odpowiednio zabezpieczyć. Jest kilka rzeczy, które możecie zrobić jeszcze w kraju przed wyjazdem. Po pierwsze to odpowiednia wiedza. W internecie znajdziecie mapki, a także informacje, w których częściach świata grożą wam choroby przenoszone przez komary lub inne owady. Ważna jest również inna wiedza, na przykład to, że komary nie lubią wiatru. Tam, gdzie wieje, nie ma komarów. Nie lubią również wysokości. Na przykład powyżej dwóch tysięcy dwustu metrów nad poziomem morza komary praktycznie nie występują, a gatunek przenoszący dengę zanika już powyżej tysiąca metrów nad poziomem morza. Jeżeli potrzebujecie więcej informacji, udajcie się do poradni chorób tropikalnych. Tam też dowiecie się więcej na temat szczepień. No właśnie, szczepienia. Warto zaszczepić się na żółtą febrę i być posiadaczem tak zwanej żółtej książeczki. Po pierwsze dla własnego bezpieczeństwa, a po drugie dlatego, że zawsze na przejściu granicznym bądź lotnisku możecie zostać poproszeni o pokazanie takiego dokumentu. Jeżeli go nie będziecie mieć, będziecie zmuszeni do zaszczepienia się na miejscu. Warto też wiedzieć kilka rzeczy na temat obyczajów komarów. Na przykład te, które przenoszą malarię, aktywne są z reguły wieczorem, a te, które przenoszą dengę, aktywne są z reguły rano i przed południem i latają tylko do wysokości kolan. Komary, tak jak wspomniałem, nie lubią wiatru. Dlatego jak jesteście w kraju tropikalnym i macie wybór, wybierajcie pokój w hotelu wyposażony w wiatrak, a nie w klimatyzator. Co warto ze sobą zabrać, aby zabezpieczyć się przed komarami lub moskitami? Oczywiście przede wszystkim repelenty, a więc substancje, o których wspominaliśmy wcześniej, na przykład mugę czy waku. Kupcie je zawsze na zapas. Jeżeli myślicie o kupieniu jednej buteleczki mugi, kupcie dwie. Dlaczego? Otóż dlatego, że jeżeli jednak skończy Wam się jedna buteleczka, wówczas nie będziecie mieli problemu z jej kupieniem. Na miejscu te środki bywają bardzo, bardzo drogie, a w niewielkim sklepie, w małej wiosce, gdzieś na pograniczu dżungli mogą być zupełnie niedostępne, dlatego że na przykład w porze deszczowej wiele dróg jest nieprzejezdnych. Najlepiej również zabierzcie preparaty wyposażone w aplikator w postaci atomizera, dlatego że w razie potrzeby, jeżeli będziecie musieli się podzielić tym preparatem z kimś potrzebującym, będzie to bezpieczne.
Zabierzcie ze sobą wszelkiego rodzaju moskitiery i to nie tylko takie, które założycie na czapkę bądź kapelusz, ale również takie, które będziecie mogli rozwiesić nad łóżkiem, nawet jeżeli wybieracie się do dżungli na zorganizowane wyjazdy. Pamiętajcie, im lepiej się zabezpieczycie, tym większe jest prawdopodobieństwo uniknięcia zakażenia chorobą przenoszoną przez insekty. Dlatego, powtórzę to jeszcze raz, najlepiej zabezpieczyć się na kilka sposobów. Mam nadzieję, że to wideo pomoże Wam w walce z komarami, kleszczami i meszkami. Pamiętajcie, nie musicie obawiać się insektów, ważne, żebyście się dobrze zabezpieczyli. Ja na koniec przypominam Wam, że linki do wszystkich produktów, które zobaczyliście w tym wideo, znajdziecie pod spodem w opisie i zapraszam Was jak zwykle na nasze media społecznościowe. Odwiedzajcie nasz Facebook, YouTube, Instagram i Twitter.